I tak ponad 2 lata temu, po wielu godzinach rozmyślań, ustaliliśmy, że nasz projekt Investio będzie do absolutnie wszystkiego i będzie dla absolutnie każdego, czyli dla inwestora giełdowego, dla inwestora walutowego, dla początkującego, zaawansowanego. Damian Domagała też by się tam znalazł, bo grupa docelowa to przede wszystkim mężczyźni, tak 90%, więc... Tak, czyli projekt Investio w swoim zamyśle miał być dla absolutnie każdego, a potrzeby tych każdej osoby, każdego typu inwestora miały być spełniane za pośrednictwem dosyć skomplikowanych narzędzi analitycznych, aplikacji analitycznych, które miały wspomagać handel na giełdzie i na rynku walutowym. Oprócz tego Investio miało samo w sobie mieć edukację, która natomiast miała mieć formę taką bardziej marginalną, marketingową, czyli poprzez edukację, a konkretnie takie szkolenia online w postaci webinarów 2 razy w tygodniu, po prostu te webinary miały tych nowych użytkowników przyciągać i konwertować ich na abonentów do tych narzędzi. No i tutaj jest przykład takiego wspaniałego narzędzia, które daje niesamowite możliwości, daje duże możliwości personalizacji wszelakich parametrów różnych strategii. I wszystko było pięknie, tylko że no, nikt nie chciał tego kupować. W związku z czym jeszcze nie wiedząc, jaka jest tego przyczyna, a przyczyna jest prosta, narzędzie było zbyt skomplikowane, nikt nie potrafił z niego korzystać, a ta jego wielka elastyczność powodowało, że ludzie po prostu nie potrafili użyć go i zastosować go w handlu. Ale zastanawiając się jeszcze, dlaczego nam to tak słabo idzie, jeżeli chodzi o sprzedaż, postanowiliśmy dodać nowe funkcjonalności, pewnie których brakuje, i zacząć projektować kolejne skomplikowane narzędzia, co jak się tu nie domyślacie, niespecjalnie przełożyło się na podwyższoną sprzedaż. W związku z czym zacząłem się zastanawiać, co z tym fatem zrobić, co robimy nie halo i co powinniśmy zrobić, żeby tutaj to narzędzie zaczęło zarabiać na siebie. Tutaj tak przy okazji wyszło, że ta marginalna część Investio, ta edukacja w postaci tych szkoleń online wyrosła na kluczową funkcjonalność serwisu. Na nasze webinary te 2 razy w tygodniu przychodziło po 200, po 300 osób, gdzie do domów maklerskich przychodzi na takie szkolenia po 50-60. Natomiast marka Investio sama w sobie też zyskała taką wysoką renomę, jeżeli chodzi o dostawcę wysokiej jakości edukacji i analiz. W związku z czym postanowiliśmy, że teraz nowe Investio, które w tym momencie tworzymy, będzie po prostu platformą edukacyjno-analityczną dla początkujących inwestorów forexowych w Polsce. Natomiast jako że to jest dość mały rynek, to chcielibyśmy oprócz modelu B2C przejść na płaszczyznę B2B. Pozyskaliśmy też pierwszego klienta, dość dużego klienta, którym jest nowo powstający dom maklerski, dla którego będziemy właśnie dostarczać edukację oraz analizy w całości, jako tak zwany jakby outsourcing.
Ale jako że wciąż chcieliśmy robić coś takiego typowo startupowego, taki SaaSowy produkt o potencjale skalowania globalnego, zaczęliśmy również pracę nad projektem Squaber, który tak naprawdę jest swego rodzaju wariacją tego narzędzia, które pokazywałem Wam na poprzednich slajdach. Squaber to jest aplikacja dla początkujących inwestorów giełdowych, takich, którzy giełdą zajmują się po godzinach swojej pracy w sposób nieprofesjonalny, tak bardziej hobbystycznie, a jego podstawową funkcją jest dostarczanie alertów ostrzegawczych, to znaczy, że my informujemy o tym, jeżeli coś złego się dzieje z Twoimi spółkami. Czyli tak naprawdę, jeżeli Squaber to jest automatyczna ochrona spółek z portfela inwestora i tutaj wystarczy, że włączymy alerty, a jeżeli nasze algorytmy znajdą jakieś sytuacje, które będą wskazywały na spadki tych spółek, które inwestor ma w swoim portfelu, my o tym natychmiast informujemy za pośrednictwem maila oraz powiadomień na aplikacje mobilne. Tutaj postawiliśmy na maksymalną prostotę, tak? Grupą docelową są inwestorzy początkujący. Jedyną czynnością, którą oni muszą wykonać, to znaleźć te spółki, którymi są zainteresowani, włączyć alerty i od tej pory, jeżeli nasze algorytmy wykryją jakieś ciekawe sytuacje, to my te informacje pchamy do nich na apki mobilne i na maila. Tutaj, jeżeli chodzi o różnice w podejściach, to przede wszystkim oprócz wszystkich tych błędów, które zrobiliśmy, na których po części się nauczyliśmy przy Investio, przede wszystkim skoncentrowaliśmy się na jednej grupie docelowej w porównaniu do tego, co było na samym początku. Dość licznej, aczkolwiek wąskiej, jednorodnej, jak są ci początkujący inwestorzy w Polsce, których jest tak pewnie około pół miliona. Oprócz tego przeprowadziliśmy masę ankiet z użytkownikami na samym początku, przed implementacją, przed projektowaniem, w trakcie implementacji, potem po publikacji w styczniu i po wprowadzeniu płatności w marcu. I od tych użytkowników dowiedzieliśmy się tonę rzeczy, no i myślę, że to w pewien sposób już zaczęło procentować, bo jeżeli chodzi o to, co dalej, to tak w styczniu uruchomiliśmy serwis Squaber. Po 2 miesiącach jakichś pierwszych poprawek w marcu udało nam się uruchomić model płatności w modelu subskrypcyjnym, czyli żeby kupić Squabera, trzeba podpiąć swoją kartę płatniczą lub konto PayPal. I w ostatnim miesiącu udało nam się zdobyć ponad 160 płacących klientów, którzy podpięło te karty. Obecnie zbieramy feedback od tych osób i planujemy, co dalej zrobić z tym fantem. Mamy tutaj już kilka ciekawych pomysłów nad jednym takim dużym pivotem, właśnie jeżeli chodzi o ten system wczesnego ostrzegania, on w tym momencie już jest opracowywany i implementowany. Natomiast w ciągu 2 najbliższych miesięcy będziemy wchodzić do Stanów, czyli na największy rynek finansowy na świecie oraz też na najbardziej zaawansowany technologicznie rynek na świecie. Ponieważ koszty ekspansji dla tego produktu są niskie, tutaj jedynym inputem potrzebnym do funkcjonowania tej aplikacji są notowania instrumentów finansowych, które są powszechnie dostępne. No jak to, że mamy ambitne plany zarówno względem Investio, jak i Squabera, jako że planujemy się tutaj znacznie w tych tematach rozwijać, no to poszukujemy nowych osób do zespołu, także jeżeli ktoś z Was jest Python developerem albo zna jakiegoś, to bardzo chętnie z taką osobą porozmawiam. No i to wszystko. Dziękuję.
Nie wiem, nie zabrałem ci.
Dobra, jest pytanie już od razu z sali. Michał?
Cześć, Michał. Zadam takie pytanie, które może być trochę nudne i mam nadzieję, że nie będziesz musiał długo odpowiadać, ale poruszyłeś taki dosyć, wydaje mi się, istotny problem dla wielu startupowców. To znaczy powiedziałeś, że w pierwszej, czy tam w początkowej wersji system był bardzo rozbudowany, w związku z czym użytkownicy nie wiedzieli, jak go używać, tak? Musieli za dużo się uczyć i przez to nie mieliście klientów. I to jest zawsze taki dylemat każdego startupu, nie? Na ile coś ma być proste, na ile ma być, nie wiem, jakiś MVP, a na ile po prostu elastyczne narzędzie. W jaki sposób wy to potrafiliście zbadać, tak, czy dowiedzieć się, że problemem jest to, że system jest zbyt zaawansowany?
Wszystkim tutaj myślę, że jakby to, że ludzie twierdzili, że to jest za skomplikowane, było konsekwencją pierwszego błędu, który był popełniony wcześniej, czyli problemu grupy docelowej, która była praktycznie, to był cały rynek, tak jak właśnie mówiłem, czyli forexowi, giełdowi. To narzędzie, które pokazywałem, było do rynku walutowego, aczkolwiek trafiali tam ludzie z giełdy, trafiali tam są wszelakie osoby, które znaleźliśmy feedback, który był sprzeczny od siebie, ponieważ grupy docelowe były kompletnie różne. I owszem, to narzędzie, które pokazywałem, mogłoby być dobre, mogłoby mieć wystarczający sposób, jakby stopień skomplikowania dla osób jakby jednego rodzaju, a my po prostu celowaliśmy w cały rynek, dlatego nie mogliśmy spełnić wszystkich oczekiwań, bo jak coś ma być do wszystkiego, no to najczęściej jest do niczego. A jak się o tym dowiedzieliśmy, to tak jak tutaj wcześniej też mówił Michał, to też zaczęliśmy jakby wprowadzać ten model Customer Development i rozmawialiśmy z użytkownikami. Mieliśmy w Investio, mamy tam ich ponad 6000. No i zaczęliśmy z nimi rozmawiać, bo na tych webinarach oni są bardzo aktywni i udało nam się z nimi porozmawiać i po prostu dowiedzieliśmy się jakby, co im się nie podoba, dlaczego z tego nie korzystają i co powinniśmy zrobić, żeby to dla nich miało większą wartość. Po prostu.
Dzięki. Jeszcze jakieś pytania? To jest Marek.
Bazując na statystykach swojego narzędzia, jaki jest średni zwrot z inwestycji?
Okay. Jeśli chodzi o Squabera, to podstawową funkcją tego narzędzia jest ostrzeganie przed spadkami danych spółek. To znaczy, jeżeli nasze algorytmy wykryją, że dana spółka prawdopodobnie będzie spadała, czyli jej kurs będzie spadał, to my o tym informujemy, że na tą spółkę warto zwrócić uwagę. To nie jest automatyczny system transakcyjny, który będzie generował miliony złotych obrotu i jakby to nie jest celem tej aplikacji. Owszem, mamy tam taką funkcjonalność i przysparza ona mnóstwo problemów komunikacyjnych i z którym właśnie w tym momencie się borykamy i w tym momencie to też zmieniamy, ponieważ ludzie zamiast skupiać się na tej kluczowej funkcjonalności, przez to, że jest duża ekspozycja na tą właśnie funkcjonalność, bo to jest, no jest najbardziej fun, tak? Największy fun w tym, co mam kupić, żeby zarobić milion złotych, ale to jest taka obietnica, której nie możemy spełnić, no bo nie ma takiej strategii, która będzie zarabiała zawsze w sposób automatyczny, także w tym momencie jest to jeden z naszych problemów i właśnie teraz pracujemy nad tym, żeby zmienić komunikację i też ten system właśnie tych alertów, żeby użytkownik nie miał wątpliwości, do czego to służy.
Dzięki. Jeszcze jakieś pytania? Jeszcze dwa ostatnie pytania.
Takie proste pytanie, czy sami inwestujecie na giełdzie?
Tak, zarówno na giełdzie i na rynku walutowym to jest nasze hobby i też praca od lat, praca. Znaczy Investio i Squaber to jest jakby jedyne doświadczenie zawodowe, jakie posiadam, ponieważ zaczęliśmy to robić na 5. roku studiów. Ja osobiście właśnie jestem związany z finansami. Mamy w zespole osoby, które mają licencję maklerów papierów wartościowych, doradcy inwestycyjnego i też pracujemy teraz na kolejne licencje międzynarodowe, takie jak CFA, także oprócz tego też mamy doświadczenie praktyczne, bo sami na tej giełdzie i na rynku walutowym inwestujemy od kilku lat.
Dzięki. Sobiesław?
Na podstawie jakiej analizy dokonywane są te alerty? Technicznej, fundamentalnej?
Jeżeli chodzi o Squabera, to w tym momencie alerty, które są w serwisie, są oparte tylko i wyłącznie o analizę techniczną, aczkolwiek tak naturalnym krokiem w rozwoju jest dodanie analizy fundamentalnej, ale że w tym momencie to jest jakby pierwsza wersja produktu, no to w tym momencie staramy się złożyć jak więcej feedbacku na ten temat, a fundamentalna idzie troszkę na drugi krok.
Dzięki. I ostatnie pytanie od Pawła.
Mam pytanie o to, jaki jest wasz target? Czy to są główne indeksy amerykańskie, czy to jest na przykład też Xetra, Nikkei lub na przykład chociażby w Polsce rynek, oprócz Forexu, rynek New Connect.
Squaber dotyczy tylko i wyłącznie, Squaber w wersji polskiej, dotyczy tylko i wyłącznie rynku GPW, rynku głównego, ponieważ no, rynek New Connect cechuje się niższą płynnością, niską transparentnością spółek, w związku z czym też z wyższym ryzykiem inwestycyjnym i też ta niższa płynność powoduje, że analiza techniczna jest tutaj mniej skuteczna, także jeżeli chodzi o Squabera, no to w tym momencie są to akcje dla polskiego inwestora, dla polskiego użytkownika są to polskie akcje. No tak jak mówię, w ciągu 2 miesięcy chcemy dodać tam spółki amerykańskie, aczkolwiek i tak 99,9 inwestorów w Polsce nie inwestuje na spółkach w Stanach, tylko na rodzimym rynku z powodów po prostu pewnych tam proceduralnych powodów tak naprawdę. A za 2 miesiące chcemy uruchomić wersję amerykańską, no bo to jest naturalny krok, jako że to jest największy rynek finansowy i największy też, najbardziej zaawansowany technologicznie też kraj, w związku z czym, ale jakby tak jak mówię, koszty ekspansji przy tym produkcie są znaczne, ponieważ wymagają tylko i wyłącznie dostarczenia notowań, które są dosyć tanio i powszechnie dostępne.
Dobra, dzięki wielkie. Squaber, Przemek.